No nie, no zezwól,
No dobra, zezwalam, no.
Weź przywróć stare animacje, bo tu się nawet stać nie da przy rozmowie.
Berkaty, wycofać się od komendy na teraz.
Osoby jakimś cudem
Dobijajcie do tej komendy, masowo.
Berkaty, Berkaty, wycofać się od komendy. Planowany przyjazd za dziesięć sekund. Wysiadamy i musimy się z nimi strzelać po prostu.
Wcho- weszli do komendy w jakiś sposób.
Leżą!
Na komendzie jest bardzo dużo.
Weź klucze, kurwa, otworzył.
Cel komenda.
Tak, klucze.
Dobra, tam ci od tyłu na kur...
Oni, oni będą strzelać.
Jak chcecie, jak chcecie negocjować, niech przestaną strzelać! Nie wiem. Nie, nie negocjuję więcej z nimi. Z nikim. Z nikim więcej nie negocjuję.
Wystaw go.
Przyjechało sześć samochodów.
Za radiolą tam gdzieś.
Nigdy więcej, nigdy więcej nie będę negocjował z nikim.
Oddaj się, oddaj się, bo...
Bo widzowie wiecie.
Mayday, sierżancie?
Wiecie, co jest?
Speaker, speaker down.
Co się stało?
Speaker down, wyciągajcie go z wody!
Bija na zachód, zbliża się do Ammunition na Spanish Avenue, kierunek zachodni, na skrzyżowaniu z Power Street.
Zmyłka! No co mi kurwa zajeżdżasz? Wypier... cieciu kurwa.
Ze środka dobiegają odgłosy, prawdopodobnie przewozi jakąś małpę. E, zbliżamy się do... do...
Bo powiedzą, że cza...
Halo? Co jest?
Mhm.
Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Ej, ja słyszę wszystkich, ale, ale mogę rozmawiać tylko z tobą.
Ja Tak. Tak, tak, pa. Ej, czekaj, bo ja też słyszę wszystkich, ale czekaj. Słychać mnie? Ktoś mnie słyszy? Halo, halo. Łysa, ty kur... Życie jest piękne, dobra, mogę wyzywać. Cześć. Ląd bole z rozjem nosem, tylko wizytówki nie mogę pokazać.
osiem plus jeden, status dziewiąty,
Cześć.
Debil.
Ale, ale no przynajmniej musisz przyznać, że zabawnie było.
Ty, policjancie.
Nieporozumienie jakieś.
No wiem, specjalnie po to wziąłem.
A, czyli Spadino pana kletki mój szef to nie, to jest nieporozumienie, tak?
O kur... Co jest? I pompa mi wypadła!
Gratuluję.
Nie
I pompa mi wypadła!
Szczerze, że straciliśmy pompę.
No to straciliśmy. To się nauczy nie brać pompy na akcji w rękę.
Co chcecie wiedzieć od niego?
Szukamy spadiniarza, to nie zadawajcie głupich pytań.
Skąd macie gówniarza?
Tak? No mamy. Napatoczył się.
Skąd macie gówniarza?
Napatoczył się.
Mogę go zabić?
Nie no, podtrzymamy go. To będzie idealna karta przetargowa na kasyniarza.
Rzuć mu do tego, do jacuzzi. <laughs> Drabiny.
Ale skąd ja ją? Z rękawa?
No pewnie, nie, no tu gdzieś leżała. Ty!
Ja, chłopaki. No najlepsze.
cztery pięć pojazd jechał teraz.
Co jest?
Poddaj się, poddaj się,
Wysiadaj z rękami do góry.
Dobra, wysiadam, wysiadam.
Rozłącz się, rozłącz się.
Rozłączam się z telefonem.
Nogi szeroko, przeszukam teraz pana.
Oczywiście, mam broń, mam broń, ale mam też licencję.
Gdzie pana dowód znajdę?
Prawej tylnej.
Co ty tu robisz?
Chłopaki, co wy tacy spięci?
Christopher Tucker. Ma przy sobie pistolet z licencją.
Ktoś jeszcze w środku? Pytam o samochód.
Zatrzymać.
A, to nie, no widzisz, przecież żadnej nie ma.
Tak, kogo nie
Otwieraj bagażnik.
Chłopaki, ja to ukradłem przed sekundą, więc wiecie.
Jest pan zatrzymany do wyjaśnienia.
Oczywiście, że tak, szefie.
Pilne wsparcie, pilne wsparcie.
Janek jedzie.
O! Wzywają was!
Ładuj!
Wysiadaj, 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 podaj się, podaj się, podaj się!
Śpij!
Lecimy do wody!
Dobra, ja zrobię taką, jakiej, jaką nikt nie robił. Uwaga. <clears throat> Korwinori. Co to słychać? Co ja słyszę?
Z miejsca strzałów odjeżdża G T S.
Widać czy nie?
Tak, dawaj. Co ja słyszę? Słyszysz tą piosenkę?
Przed każdą akcją będę paliła bongo tylko po to, żeby nie mieć recoila. Będę spocona. Yy, będę rozjeżdżać ludzi i będę mówiła ups, to przez przypadek. Wszystko potrafię. Wszystko kurwa potrafię. Właśnie, zainstalujemy sobie jakieś cheaty.
Chłopaki, o! Chłopaki.
Krzysztof Paciorek. Opuść kiwerkę, opuść, ej, ej.
Ej, ale co oni tam robią, ej?
Ale slajd. Ale skater młody, ale wysiadł fajnie. Ale zajebiście skater.
Wysiadać, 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 już, już.
Stoisz, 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 ładnie, stoisz,
Jestem za tobą, jestem za tobą, sombrero.
Ale oni, zamknij mordę, oni mają tych zakładników.
A ty cichutko, ty cichutko.
Ale
Plecy, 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 plecy. Patrzcie.
Tylko, że
Na spokojnie, na spokojnie.
No już, chodź.
Dobra, panowie, dobra, spokojnie,
Ładnie, dobrze, rączki, nic nie zrobimy.
Już, stój, stój, stój. Przygłupie. Głupku, przepraszam, nie chciałem cię obrazić.
Misie kolorowe kwiatki, kochanie.
Zakuj go, zakuj go.
Przepraszamy za niego.
Kierowca wsiada z pojazdu.
Nie wysiadam.
Co, podnieść te szyby, bo masz kuloodporny? Wypierdol tego samochodu, człowieku.
Przeproś.
Dexter, dobra, wyjdź.
Widzisz, mam.
Nie rób.
No nie przebijesz tego, ani opona, nic.
Wiem, że nie przebije, bo to jest kuloodporny.
Panowie, pomóc?
Tak.
Jazda.
<laughs> No i dobra, moją robotę.
No.
Na troskę. O was. Zamknij się, kur...
O,
Bomba G T S, bomba G T S!
Siedzi.
Daj, daj, daj.
Leży. Leży. Dwóch down.
Dwie osoby postrzelone.
Okej, dobra. Matko Boska, co żeście im zrobili?
Sorry, no. Przepraszamy.
Jak?
trzysta do czterysta jeden.
Gwiazdka.
Wiosny.
Gdzie tam
Tu górą, tu górą, tu górą dawaj, tu górą.
Delmedo!
Antonio Delmedo!
I tu w dół, i tu w dół.
I tutaj skok!
O jest, oj.
Pa!
No! O!
P C.
Przepraszam, że wam przerwę. Jak pan na imię?
Leo Garcia.
Elliot, miło poznać.
No, miło.
Piękny ma pan podbródek.
Przepraszam.
Robi coś dzisiaj pan wieczorem?
Jezus Maria, proszę, na chwilkę się muszę zamyśleć, sekundkę dosłownie. Za chwilę.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, jeszcze raz pana przeszukam.
Uh-huh.
Dobrze, proszę pana, proszę się skupić. Rozkuję panu ręce, podniesie je pan do góry. Nie odwraca się pan, ani nie rusza rękami, ani nie wykonuje gwałtownych ruchów w moją stronę. Zostanie to inaczej uznane za atak na funkcjonariusza i być może, że potraktuję pana taserem. Proszę pana, rozkuję pan ręce.
Oho.
Podnosi pan. Ale przecież szal panu wyjęłam już!
A, już pani wyjęła.
Tak.
Już się przyzwyczaiłem.
Dobrze, podnosi pan ręce do góry, jak pana rozkuję. Nie rusza się pan.
Oczywiście. Oczywiście znam procedury.
Fantastycznie, więc ja pana rozkuwam.
Wąski mnie nauczył, oczywiście tak.
Proszę podnieść ręce.
Podnoszę ręce, trzymam na ścianie, bo wygodnie.
Super.
Już mogę? Już mogę?
Może pan.
Super, ekstra. Teraz zamknięta, oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak. Dobra.
Co się stało? Co się stało? Ja świnię przyjechałem nakarmić. Czemu tu jestem?
Dobrze, powie mi pan najpierw.
Myślę, że sama pani nie wie, dlaczego ja tu jestem, mam wrażenie.
Nie, no ja wiem.
A pani Waneska ścięła włosy?
Nie, tak się wydaje?
No, takie krótsze, zawsze pani takie długie miała.
Nie, no
A, rozumiem, wszystko jasne.
No właśnie.
Ten kapelusz robi wszystko.
Tak, proszę pana, proszę o pański dowód osobisty. Na początek.
Oczywiście, proszę pani.
Dobra, pan Christopher Tucker.
Tucker.
Dobra,
Krzysiu ciężarówka, mo- mówią mi znajomi.
Okej.